Cześć wszystkim. Słuchajcie, sprawdziłem sobie ostatnio Garmina Edge Explore dwa. Jedną z takich głównych funkcji, dla których, znaczy głównych funkcji, no powodów może, dla których zmieniłem, była też taka, no, że możliwość eksportu albo możliwość zmiany trasy i przysłanie jej, no bo wiadomo, że trasa jednak na smartfonie się robi znacznie lepiej niż na Garminie, no szczególnie w przypadku tam gdzieś Etrexa, no to, to była po prostu katorga w ogóle, ale chodziło o to, żeby móc bezprzewodowo wysyłać tworzonego, czy, czy to właśnie od kolegi, nie wiem, który wysłał nam na, na Signala, na przykład, że można było wysłać swobodnie do urządzenia tą trasę. No jakieś było moje zdziwienie, kiedy okazało się, że nie mogę tego zrobić bezpośrednio z OsmAnda, bo, bo nie ma takiej, nie ma takiej funkcji. Robi to Komoot, no ja nie będę specjalnie Komoota używał, nie mam ochoty, to jest płatny, tam jeden region jest bezpłatny, faktem jest, że myślę, że to by mi w osiemdziesięciu procentach, nawet dziewięćdziesięciu procentach załatwiło sprawę, ale nie chcę jakiejś kolejnej aplikacji mieć, bo, bo nie widzę, nie widzę takiej potrzeby. No i więc oczywiście można to obejść, na szczęście da się. Nie jest to zbyt, zbyt jakieś skomplikowane, no ale trzeba po prostu po prostu utworzyć tą trasę jakby zapisać do pliku i ten plik otworzyć, ten plik G P X-a otworzyć, bo dopiero w Conneccie. To da się zrobić, z tym nie ma żadnego problemu. Natomiast jest jeszcze jedna sprawa, ponieważ ze względów bezpieczeństwa oczywiście, jak zawsze, nie mamy dostępu teraz bezpośrednio do, do danych, które są w OsmAndzie, czyli te wszystkie traki, które są zapisywane, one są zapisywane w takim folderze, który nie jest dostępny z poziomu naszego dedykowanego, czy to przynajmniej w moim przypadku Samsunga wbudowanego menedżera plików. I do tego posłuży nam Explore. Program. Program, aplikacja Explore. Explore, Explore, jak zwał, tak zwał. Dobra, pokrótce teraz jak utworzyć taką trasę. Planowanie trasy, utwórz nową trasę. Szybko, szybko, żeby cokolwiek tutaj. Nie ma to kompletnie znaczenia. Dodaj jeden punkt, dodaj drugi. Niech będzie tutaj. Dodaj. Ok, mamy sześć kilometrów. Żeby, żeby ślad zapisał się nam, ja właśnie często mówię jakiś kurs, trasa, nie, chodzi o ślad. Tutaj robimy ślad. Żeby zmienić nazwę S A D dwadzieścia siedem na Jan tam dwa tysiące dwadzieścia cztery, żeby to była nazwa przyjazna, że tak powiem. Klikamy opcję, zapisz jako nowa trasa i tutaj wprowadzamy nazwę pliku.
Ja go nazwę do, Gar, do Garmina. Zapisz. Oczywiście tam by można było wybrać sobie inne katalogi, ale te katalogi, one i tak są dla nas niedostępne. Po prostu. I teraz y, można to zrobić jakby w dwojaki sposób. Nie wiem, który będzie lepszy. Po pierwsze, można wejść w moje miejsca do Garmina, udostępnij. I jak widzicie, tutaj nie ma możliwości wyboru nic poza Quick Share, Explore, Bluetooth, Signal. Wszystko inne jest więcej, a więcej nie ma po prostu nic. Więc niestety e, nie możemy tego zrobić bezpośrednio do, e, do Garmin Connecta, ale tutaj możemy skopiować to na przykład do e, głównego katalogu naszego, naszego urządzenia albo karty pamięci, to już nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Ja biorę to do pamięci, klikam OK i w tym momencie on już znajduje się, znaczy on jest po prostu dla nas widoczny, tak, dla naszego podstawowego menedżera plików. W moim przypadku to są moje pliki, więc klikam moje pliki i tutaj widzimy, pojawił się e, plik do Garmina. Klikamy na niego i tu już jest otwórz aplikacji, czyli można go otworzyć w aplikacji, ale nie można go właśnie udostępnić, wyeksportować do... No i tu już oczywiście nie będę robił tego, bo już to, już to przed chwilą, przed, przed chwilą zrobiłem. Jest jeszcze jedna opcja. E, otóż można po prostu otworzyć e, ten, kata, ten program Explore i wejść do katalogu, w którym znajdują się pliki, które domyślnie O S M zapisuje nasze ślady i też przebyte, też przebyte można powiedzieć, tak? Czyli zapis tych drogi, które przebyliśmy. To znajduje się w katalogu Android, O B B i Net O S M and Plus. I tutaj dalej Tracks. Ten program ma dostęp jakby do tej ukrytej, no nie wiem jak to nazwać, tak? Tam po prostu w... tutaj widzicie, jest do Garmina, jest to, to jest ten sam utworzony gdyby plik. Teraz pokażę Wam, jak moje pliki też oczywiście mamy Android, też są cztery katalogi. On jest po prostu no, pusty, tam jest jakiś tiles. No, widzicie? Tutaj powinno być jeszcze parę katalogów. Jest tylko tiles. Nie wiadomo. Nie wiadomo dlaczego. Tu po prostu nic nie ma. Nie wiem dlaczego. Może to, nie wiem, czy to można gdzieś włączyć, pokaż a, jakieś ukryte pliki. Wydaje mi się, że to miałem gdzieś zaznaczone, ale nie dam sobie ręki urwać.
Analizuj pamięć. No to później te zamarzę te. Edytuj układ menu, ustawienia. Duży rozmiar pliku. Moje pliki, nie, to niestety nie jest. To nie jest to. Wyczyść listę, układ. Nie, nie wiem, nie wiem. Tutaj nie da się tego włączyć, więc ja wcale nie kombinuję. Myślę, że to co to co tutaj pokazałem, to w zupełności, w zupełności wystarczy, czyli albo moje pliki, tutaj jest możliwość. Może w przyszłej aplikacji to naprawią, w jakiejś we-, przyszłej wersji może, może to będzie zrobione, natomiast na ten moment, no niestety musimy się posiłkować w taki sposób, ale myślę, że to jest, nie jest aż tak upierdliwe i jak przeklikamy to parę razy, to, no to będzie chwila, moment tak naprawdę.